Cześć, z tej strony Tomasz Niewiadomski, sklep Fatfish. Dzisiaj mam dla Was niespodziankę. Uwaga! Otwieramy ten niesamowity kalendarz. <laughs> Hahaha, patrzcie, co tu jest. Ten film będzie przeznaczony dla bardziej doroślejszego widza, dlatego ty, młody chłopaku, który chcesz to obejrzeć, nie oglądaj tego. E, doszła do nas dostawa takich oto kalendarzy. Cała ekipa już się śmieje. E, zrobię wam taki krótki unboxing. E, moim zdaniem jest to dobry kalendarz prań. Mamy tutaj na przykład styczeń, jest zimno. Tutaj e, to jest nasza nowa ekipa, która będzie wspomagała sprzedaż. Mamy potem sobie tutaj luty. C- Kalendarz został na cele e, nasze tutaj ocenzurowany troszkę. Oczywiście ta cenzura jest zdjęta z kalendarzy handlowych. Tutaj mamy marzec, robi się coraz goręcej. Topnieją lody. Tutaj pani już łowi chyba jakieś pstrągi.